Jeszcze do nas nie dotarło.
Jeszcze nie wiemy. <laughs> Jeszcze.
Może jutro rano zapytaj, to coś więcej powiem, ale w tym momencie ja nie wiem, co się dzieje.
Tak, to prawda.
W szczególności, że obydwoje jesteśmy tutaj pierwszy raz tak naprawdę. Razem stoczyliśmy tą walkę od samego początku do samego końca, ucząc się na własnych tylko błędach.
W błędach, to prawda. I też bardzo cieszyliśmy się, że jesteśmy w finale z Rafałem i Elą, bo oni po prostu świetnie tańczą i są cudownymi ludźmi. Ja z Rafałem tańczyłam przy Switchu, Elę znam też z teatru, jest niesamowitą aktorką i to uczyć się od niej i obserwować ją, jak ona przełamuje swoje bariery, dało też mi moc do przełamywania moich. Ja dzisiaj cały dzień w ogóle nie byłam pewna, że to będzie Rafał i Ela. Ja byłam tak szczęśliwa, że jesteśmy w tym finale. To było dla nas tak duże osiągnięcie.
My...
Byliśmy tak dumni z tego, że w ogóle się nie zastanawialiśmy nad tym, no przynajmniej ja, że czy coś będzie, czy nie.
Dokładnie. My wygraliśmy po prostu tym, że dzisiaj zatańczyliśmy tutaj w finale. A to czy ta kula jest, czy jej nie ma, dla mnie jesteśmy zwycięzcami tak naprawdę.
Tak jakby świat się miał skończyć. Tak.
Jestem bardzo dumny za niej, że mimo wszystkiego, mimo trudności doszło.
Mimo tej roboty, tyle roboty było w międzyczasie.
Dokładnie. Tyle.
Ten jeździł, szkolił się, jakieś turnieje, nie turnieje, ja spektakle, obrona pracy magisterskiej, zakończenie szkoły.
Tyle. Działo się.
<laughs> No, działo się. To był cudowny czas, Jacek.
Dziękuję ci. Tak naprawdę wydaje mi się, że my po prostu doszliśmy tak daleko, wysoko, wygraliśmy to wszystko właśnie przez to, że nie znaliśmy tego programu i uczyliśmy się i wydaje mi się, że publiczność widziała, że my się uczymy, idziemy do przodu mimo wszystkich jakichś potyczek, potknięć, upadków, idziemy cały czas do przodu i niezależnie od tego po prostu patrzymy tylko naprzód.
Upadków. <laughs>
Więc wydaje mi się, że to tak naprawdę dało nam dużo energii i motywacji, żeby dojść tak daleko.